Cześć, zapraszam Was na egzamin na kategorię B. Będzie to cały egzamin jak zwykle, na prawo jazdy oczywiście. Dziękuję wszystkim za komentarze, gratuluję tym, którzy zdali. Przypominam, że całą bazę egzaminacyjną do nauki znajdziecie w naszym serwisie ltesty kropka p l i w naszej aplikacji. A my zaczynamy egzamin. Testy, próbny egzamin i rozwiąż. Czy jako uczestnik wypadku drogowego, w którym są ranni, masz prawo usunąć pojazd z miejsca zdarzenia, aby nie tamować ruchu? Jeżeli są ranni, to nie. Czy widoczne oznakowanie poziome zabrania zmiany dotychczas zajmowanego pasa ruchu? Chodzi o to oznakowanie, nie mamy tutaj linię przerywaną, więc nie możemy zmienić pas. Czy jako uczestnik wypadku drogowego, w którym nie ma zabitych lub rannych, masz obowiązek niezwłocznie usunąć pojazd z miejsca zdarzenia? Jeżeli nie ma zabitych, to tak, mamy obowiązek taki. Czy za tym znakiem w razie zatrzymania pojazdu wskutek zatoru drogowego masz obowiązek zachować odstęp od poprzedzającego pojazdu nie mniejszy niż pięć metrów? Chodzi o tunel i tak, taki jest przepis. Czy w tej sytuacji kierujący pojazdem poruszającym się prawym pasem ruchu jest obowiązany umożliwić Tobie zmianę pasa ruchu? No tutaj wygląda to na zator drogowy, czyli tak, mamy tutaj jazdę na suwak, więc tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd? Patrzymy, co to za sytuacja. Mamy tu osobę niepełnosprawną wsiadającą do pojazdu, więc tak jak najbardziej. Czy w tej sytuacji przy wjeżdżaniu na jezdnię należy zachować szczególną ostrożność? Jest to manewr włączania się do ruchu, więc tak jak najbardziej należy zachować szczególną ostrożność. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o wypukłości na jezdni zastosowanej w celu spowolnienia ruchu? Chodzi o ten znak, więc tak. Czy w tej sytuacji wolno Ci ominąć widoczny samochód z prawej strony? Ten samochód skręca w lewo, więc nawet należy tak go ominąć, czyli odpowiedź prawidłowa to tak. Czy na tej drodze dwukierunkowej wolno Ci zaparkować pojazd przy prawej krawędzi jezdni bezpośrednio za przejściem dla pieszych? Droga dwukierunkowa, dwa pasy ruchu, więc nie. Za przejściem dla pieszych nie wolno nam parkować. Czy w tej sytuacji powinieneś zastosować zasadę ograniczonego zaufania? I tu widzimy mężczyznę wbiegającego na jezdnię, nie ma tam pasów, więc tak powinniśmy zastosować zasadę ograniczonego zaufania. Czy w tej sytuacji jesteś obowiązany do zachowania szczególnej ostrożności? Tu widzimy, że zbliżamy się do przejścia kolejowego, przejazdu kolejowego, więc tak, jesteśmy obowiązani do zachowania szczególnej ostrożności. Czy w tej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo, jeżeli nie utrudniasz nikomu ruchu? Mamy tutaj policjanta ustawionego do nas przodem, więc mamy zakaz wjazdu na skrzyżowanie. Nie możemy skręcać w prawo.
Jedziesz na wprost, a motocyklista chce skręcić w lewo. Czy masz obowiązek ustąpić mu pierwszeństwa? Motocyklista tutaj jest na drodze z pierwszeństwem, więc tak, mamy obowiązek mu ustąpić. My jesteśmy na podporządkowanej. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd? Tutaj dojeżdżamy do przystanku, ale nie ma tramwaju, nie ma wsiadających, wysiadających. Nie, nie musimy tutaj się zatrzymywać. Czy na tym skrzyżowaniu, zamierzając zawrócić, jesteś obowiązany ustąpić pierwszeństwa wjeżdżającemu na nie pojazdowi? Zwróćcie uwagę, nie ma tu znaku ustąp pierwszeństwa. To są te ronda, na których tak musimy ustąpić wjeżdżającemu pojazdowi. Czy w tej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo na tym skrzyżowaniu? No, tu mamy czerwone światło, więc w tej chwili nie możemy skręcić. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd? Tak, mamy tutaj kierującego ruchem ze znakiem stop, więc tak. Skręcasz w prawo, a kierujący nadjeżdżający z przeciwka chce skręcić w lewo. Czy masz przed nim pierwszeństwo? Jesteśmy z tym kierującym w sytuacji równorzędnej. My skręcamy w prawo, a on w lewo, czyli tak, mamy przed nim pierwszeństwo. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować wyprzedzanie? Patrzymy, jaka to sytuacja. Widzimy, że zbliżamy się do przejścia dla pieszych, ale jest to przejście o ruchu kierowanym, bo mamy tu sygnalizację świetlną, więc mamy prawo kontynuować, bo na takim przejściu możemy kontynuować wyprzedzanie. W jakim przypadku nie zostanie zatrzymane prawo jazdy za przekroczenie dozwolonej prędkości o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na obszarze zabudowanym? A. Jeżeli kierujący pojazdem dopuścił się naruszenia działając w celu uchylenia bezpośredniego niebezpieczeństwa grożącego dobru chronionemu prawem. B. Jeżeli jadący z tyłu kierowca drugim pojazdem za pomocą świateł ostrzegawczych i sygnału dźwiękowego dawał znaki do zwiększenia prędkości. C. Jeżeli kierujący zwiększył prędkość w celu szybszego zjechania ze skrzyżowania dróg przy świecącym się sygnale zielonym. Prawidłowa odpowiedź to jest odpowiedź A. Nie zostanie zatrzymane prawo jazdy, jeżeli kierujący pojazdem działał w celu uchylenia bezpośredniego niebezpieczeństwa grożącego dobru chronionemu prawem. Co należy zrobić w przypadku poważnego zranienia przedramienia wywołującego krwotok? A. Unieść rękę powyżej wysokości serca bez opatrywania. B. Założyć opaskę uciskową powyżej rany. C. Zrobić opatrunek uciskowy jałowy z gazy i unieruchomić. Należy zrobić opatrunek uciskowy i unieruchomić, czyli odpowiedź C.
Jaki może być skutek nieprawidłowo ustawionych reflektorów świateł mijania? A. Zwiększone zużycie paliwa. B. Zwiększone zużycie żarówek. C. Oślepienie kierujących nadjeżdżających z przeciwka. Będzie to oślepianie kierujących nadjeżdżających z przeciwka, czyli odpowiedź C. Po zapaleniu się której z widocznych na ilustracji lampy kontrolnych należy się niezwłocznie zatrzymać i usunąć usterkę. A, B czy C? Słuchajcie, B. Wiem to z doświadczenia. Drogo mnie to kosztowało. Kiedyś Wam opowiem. Na pewno B. W jakiej kolejności masz obowiązek wykonać poszczególne czynności, gdy przygotowujesz się do jazdy samochodem? A. Zapiąć pasy bezpieczeństwa, ustawić lusterka i fotel kierowcy. B. Ustawić lusterka, fotel kierowcy i zapiąć pasy bezpieczeństwa. C. Ustawić fotel kierowcy, lusterka i zapiąć pasy bezpieczeństwa. Prawidłowa kolejność to odpowiedź C, tak zwany flip, jak mnie kiedyś nau- nauczyliście, bo za moich czasów jeszcze się tak nie mówiło, no ale to pozwala łatwo zapamiętać tą kolejność. Jak postąpi policjant, jeżeli podczas kontroli drogowej ujawni, że przewoziłeś o dwie osoby więcej niż liczba miejsc w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego, a było to związane z ratowaniem ludzkiego życia? Mieliśmy podobne pytanie. A. Zatrzyma prawo jazdy. B. Skieruje na kurs reedukacyjny. C. Odstąpi od zatrzymania prawa jazdy. Jeżeli było to związane z ratowaniem ludzkiego życia, to odstąpi od zatrzymania prawa jazdy, czyli odpowiedź C. W jakim przypadku należy uzyskać pozytywny wynik z kontrolnego sprawdzenia kwalifikacji, aby otrzymać zwrot zatrzymanego prawa jazdy? A. Jeżeli od dnia zatrzymania prawa jazdy upłynął okres przekraczający jeden rok. B. Jeżeli od dnia zatrzymania prawa jazdy upłynął okres przekraczający sześć miesięcy. C. W każdym przypadku po zatrzymaniu prawa jazdy. I tu chodzi o to, że jeżeli upłynął okres przekraczający jeden rok, to wtedy należy uzyskać ten pozytywny wynik, czyli odpowiedź A. Czy kierując samochodem osobowym w tunelu o długości sześciuset metrów położonym w obszarze zabudowanym, masz obowiązek utrzymywać odstęp od poprzedzającego pojazdu nie mniejszy niż pięćdziesiąt metrów? A. Tak, ale prowadząc samochód o masie całkowitej przekraczającej dwie i pół tony. B. Nie. C. Tak. Odpowiedź prawidłowa to B. Nie, ponieważ ten przepis dotyczy tunelu położonego poza obszarem zabudowanym, a tutaj chodzi o tunel w obszarze zabudowanym. Który z wymienionych elementów stanowi obowiązkowe wyposażenie każdego samochodu osobowego? A. Apteczka, B. Gaśnica, C. Koło zapasowe. Z tych trzech obowiązkowa jest gaśnica. Oczywiście apteczkę i koło zapasowe również warto posiadać, ale obowiązkowa jest gaśnica. Kierujesz samochodem osobowym podczas ulewnego deszczu. Którą z wymienionych czynności należy wykonać po wjechaniu w koleinę wypełnioną wodą? A. Płynnie zmniejszyć prędkość, B. Zdecydowanie przyhamować, C. Zdecydowanie przyspieszyć. Należy płynnie zmniejszyć prędkość, czyli odpowiedź A.
Czy prędkość dopuszczalna pięćdziesiąt kilometrów na godzinę obowiązuje na obszarze zabudowanym przez całą dobę? A tak, B nie tylko od godziny piątej do dwudziestej trzeciej, C nie tylko od zmierzchu do świtu. No już od jakiegoś czasu obowiązuje przez całą dobę, czyli odpowiedź A tak jest prawidłowa. W której fazie intensywnego deszczu jezdnia asfaltowa jest najbardziej śliska? A początkowej, B środkowej, C końcowej. Specjaliści twierdzą, że jest to w fazie początkowej, czyli odpowiedź A. I to było ostatnie pytanie. Mam maksa siedemdziesiąt cztery punkty. To wynik, jakiego Wam życzę na Waszych egzaminach. Dziękuję Wam bardzo za wspólne rozwiązywanie. Zapraszam na inne nasze filmy, zapraszam do naszych mediów społecznościowych. Pozdrawiam i do usłyszenia za tydzień.